Dzień dobry w Szczyrku. E, witamy w naszym domku.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Hirsch, jestem architektem i spotkał nas zaszczyt projektowania domu w górach dla naszych bardzo bliskich przyjaciół.
E, nasz domek budujemy z myślą o takich naszych fajnych gościach, tacy, którzy lubią przyrodę i dlatego staramy się, aby było fajnie. Tak, żeby oni się poczuli tak jak w domu, albo tak jakby chcieli, żeby było w domu. Połączyliśmy żywicę, dlatego że jakby bryła tego budynku i architektura trochę tego wymaga, takich innowacyjnych rozwiązań. Nasze łazienki w żywicy są genialne w wykonaniu, genialne w prostocie i w utrzymaniu czystości. To w przypadku domku na wynajem jest podstawowe i zasadnicze.
System MasterTop W S sto P O wykorzystany na ścianach łazienek i pomieszczeń sanitarnych umożliwia jednolite przejście z tą samą fakturą, tą samą strukturą z posadzki na ściany. Projektując wnętrza z wykorzystaniem żywic poliuretanowych, mamy pełną dowolność z palety R A L doboru wszelkich kolorów, czego dowodem są doskonałe czerwone schody.
Posadzki żywiczne MasterTop w doskonały sposób nadają się na podłogi i ściany budynków, które są poddawane próbom czasu z wykorzystaniem różnego rodzaju obciążeń. Posadzki MasterTop nadają się w doskonały sposób do renowacji, naprawiania, zmiany kolorów, dostosowania do aktualnych potrzeb mieszkańców, inwestorów i wynajmujących.
Podłoga jest na tyle plastyczna i na tyle łatwa w, i w użytkowaniu, i w ponownej konserwacji, że mam nadzieję, że będzie piękna przez długie lata.
Master Builder Solutions.